To rykostyczne! Hej, Henio Tulistworek wita! Chciałbym wam pokazać coś naprawdę stwornego. Spójrzcie! A nie mówiłem, że stworne? Hej, Kazik, mógłbyś przeczytać napis?
No jasne! O! Właśnie ogłoszono konkurs na najpiękniejsze miasto.
Będzie konkurs? A jaka nagroda?
No cóż, sędziowie odwiedzą kolejno wszystkie okoliczne miasta i wybiorą to, które według nich będzie najpiękniejsze.
Nasze miasto jest najpiękniejszym miastem, jakie w życiu widziałam. Musimy wygrać!
Ale jaka jest nagroda?
Wow! Nagrodą będzie nowiutki plac zabaw!
Najgenialniejsza nagroda na świecie!
I właśnie tego Stworkowo potrzebuje. Ale zaraz, jest jeden mały szczegół. Zanim dostaniemy nowy plac zabaw, musimy wygrać konkurs.
Bez obawy, przecież Stworkowo i tak jest już pięknym miastem.
Tak, ale musimy sprawić, żeby było najpiękniejsze ze wszystkich.
Jak mamy to zrobić?
No, może spróbujemy udekorować Stworkowo różnymi kolorami? Właśnie, no wiecie, jak na tym plakacie.
Sztuka. To zawsze dobry wybór.
Tak, możemy zmienić Stworkowo w jedno wielkie, piękne dzieło sztuki.
O tak!
Super!
No, tak. Chyba możemy spróbować. Ale żeby Stworkowo wyglądało najpiękniej, musimy je wysprzątać, żeby było schludne i czyste.
Ha?
Cóż, kolorowe dzieło sztuki jest spoko, Heniu, ale może trochę przypominać, jakby to ująć, nieład?
Nieład?
Żeby nasze miasto wyglądało pięknie, musimy je posprzątać. Wtedy Stworkowo będzie idealnie piękne i pięknie idealne.
Podoba mi się, dokąd to zmierza.
A dokąd to zmierza?
Zauważyłam kilka rzeczy, którym przyda się czyszczenie.
Czyszczenie?
Zrobiłam listę. Najpierw wyszorujemy i wykąpiemy nasze stworko zwierzaki. Potem zgrabimy wszystkie liście, które leżą na placu.
I wtedy Stworkowo będzie piękne?
Oczywiście. Nasze miasto będzie czyste, schludne i zadbane. Nie ma nic piękniejszego niż czystość.
Ułóż liście w piękny stos i do góry chłopie nos, bo już pięknie jest.
Pięknie jest.
I te sterty starych gazet posprzątamy zaraz razem i już pięknie jest.
Pięknie jest.
I okruchy trzeba zamieść, żeby móc powiedzieć mamie, jak tu pięknie jest.
Pięknie jest.
I stwornie przepotwornie.
Ślicznie, fantastycznie.
Naprawdę tutaj pięknie jest.
Teraz miasto będzie cudowne!
Świetny pomysł, Greta!
Więc nie będzie kolorowej sztuki? Jestem pewien, że dzięki sztuce Stworkowo byłoby piękne, ale wszystkim się podoba pomysł Grety. No, skoro wszyscy chcą tego, to ja się dostosuję. Mogę to zrobić, bo jestem Henio Tulistworek. No na co jeszcze czekamy? Zaczynajmy!
O, chyba mamy kłopot. Sędziowie chcą odwiedzić wszystkie miasta dzisiaj, a w Stworkowie będą w południe.
Mamy 17 minut i 37 sekund na posprzątanie miasta.
Nie zdążymy!
No, nie ma wyjścia.
Zawsze znajdzie się wyjście, Daniel. Jesteśmy
Jesteśmy
Jesteśmy Tulistworkami!
Tulistworkami! Okej, musimy coś wymyślić.
Może podzielmy się na dwie grupy, wtedy będziemy sprzątać szybciej.
Świetny pomysł, Daniel. Lilka, Stella i ja zaczniemy w piekarni.
A Daniel, Kazik i ja pójdziemy do kiosku i wyrzucimy wszystkie stare gazety. Potem spotkamy się tutaj i zgrabimy liście.
Dobry plan!
No to do dzieła! Musimy wygrać ten nowy plac zabaw.
Plac zabaw!
Wygramy!